Cześć kochani, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zainstalować Oracle VirtualBoxa najnowszą wersję. Coś tak prostego, a coś, co sprawia tak ogromny problem. Dzisiaj spróbujemy sobie go rozwiązać. Zapraszam. Co zrobiliśmy nie tak? Na pierwszym etapie instalacji akceptujemy sobie oczywiście nasze postanowienia licencyjne, przechodząc dalej. I tutaj, wybierając lokalizację naszej instalacji, jest ona standardowa. C, Program Files, Oracle VirtualBox. Nic szczególnego. Co w tej ścieżce jest nie tak? Nie jest to ani dysk D, ani folder pobrany, ani pulpit. Więc co jest nie tak? Dlaczego instalator pokazuje nam naszą ścieżkę instalacyjną jako nieprawidłową, kiedy jest to tak naprawdę standardowa ścieżka każdego programu, jaki mamy na pulpicie? Oto jest pytanie. Jedyne, jaką opcję teraz mamy, to możemy się cofnąć, poprawić naszą ścieżkę instalacyjną na cokolwiek innego. Nie wiem, może za małe uprawnienia, więc może bezpośrednio zainstalujmy na dysk C do jakiegoś pustego folderu. I znów to samo. Cokolwiek byśmy nie wybrali, czy to nawet czysty dysk C, do którego trzeba mieć podwyższone uprawnienia, dalej mamy Invalid Install Directory. Dlaczego? Oto jest pytanie. Jedyne, co możemy teraz, to anulować naszą instalację i to jest jedyna rzecz, która się tak naprawdę powodzi. Bo po odpaleniu naszej starej wersji VirtualBoxa, jak dobrze widzimy, bez problemu ona sobie odpala. I kiedy chcemy sobie przykładowo sprawdzić aktualizację naszego starego VirtualBoxa, jak dobrze widzimy, mamy wersję do pobrania 7.1.10, tylko w żaden sposób po pobraniu jej nie możemy jej zainstalować tutaj. Nie wiadomo dlaczego. Mamy przy niej znaczek uprawnień. Może spróbujmy instalatorowi podwyższyć uprawnienia i to rozwiąże problem. A drugie może być zablokowany. Nie, nasz instalator nie jest zablokowany, a więc spróbujmy sobie podwyższyć uprawnienia, czyli uruchom ten program jako administrator. Jeszcze dla pewności uruchomimy sobie go ręcznie jako administrator, mając nadzieję, że to coś pomoże. Teraz z uprawnieniami troszeczkę dłużej się uruchamiał, więc zobaczmy. Akceptujemy uprawnienia C, Program Files, Oracle VirtualBox. Next. Dalej to samo. Nie jesteśmy w stanie zainstalować normalnie, tak jak zwykle, naszego VirtualBoxa. W standardowej ścieżce, gdzie się tak naprawdę każdy normalny program instaluje. Co jest grane? Disk usage. Tak samo mamy wolne 775 giga na jednym, a na drugim prawie 200, więc to nie jest tego kwestia. Zresztą błąd jest jasny. Nieprawidłowa jest ścieżka instalacyjna. To może zbadajmy sobie naszą ścieżkę w takim razie. Co z nią jest nie tak? Jest ścieżka, jeszcze są poprzednie pliki VirtualBoxa. Instalator zawsze nadpisywał starego VirtualBoxa nowymi, więc teraz pytanie, co jest nie tak? Może spróbujmy sobie wyczyścić pliki naszego starego VirtualBoxa, którego całkiem odinstalujemy, aby zainstalować nowego. Tak na logikę. I całkowicie wyczyścić folder. Spróbujmy. Szukamy na liście naszych programów w panelu sterowania programu Oracle VirtualBox.
który jest tutaj. Damy opcję zmień, next, remove i klikamy remove. Oczywiście mamy go otwartego, a więc musimy sobie go przede wszystkim zamknąć. Tak, i klikamy retry. Aha. Jeszcze dobra. Retry, zamknął sobie interfejsy chodzące w tle, usługi wspomagającego. Teraz nasz folder powinien być całkowicie wyczyszczony z Oracle VM VirtualBoxa. Mieliśmy praktycznie dwa okna dialogowe. Pierwsze o tym, że VirtualBox jest otwarty w tle i nie można go odinstalować, ponieważ jest uruchomiony, a drugie o procesach, które chodzą w tle i nie pozwalają na jego odinstalowanie. Nasz VirtualBox został odinstalowany. Zobaczmy, jak wygląda nasza ścieżka docelowa. Nie ma takiej ścieżki i OK. Spróbujmy sobie w taki sposób jeszcze raz, zamykając ten instalator, jeszcze raz zainstalować naszego VirtualBoxa. Folder owy po prostu nie istnieje w tym momencie, więc nie powinno nam wywalić żadnego błędu. I accept, next, C, Program Files, Oracle VirtualBox, next. Warning, Network Interfaces. I to jest, kochani, fix na dzisiaj. Jeżeli nie możecie zaktualizować starszego VirtualBoxa do najnowszej wersji, musicie całkowicie odinstalować starszą wersję VirtualBoxa. Jak dobrze widzimy, możemy w tym momencie po prostu przejść dalej. Miałem z tym wcześniej ogromny problem, bo próbowałem zainstalować VirtualBoxa na innych folderach, co przed chwilą widzieliśmy zresztą i nie dało rady. Dlatego starszą wersję VirtualBoxa trzeba całkowicie usunąć. Dopiero teraz możemy tak naprawdę zainstalować wszystko. Missing Dependencies, Python Core Win32 API. To też sobie oczywiście wszystko zainstalujmy, żeby była jak najlepsza integracja. I w taki sposób jesteśmy gotowi. Create Start Menu, oczywiście Next i install. I to jest, kochani, dzisiejszy szybki fix na dzisiaj, jeżeli ktoś miał ogromny problem z zainstalowaniem nowszej wersji VirtualBoxa na starszą wersję VirtualBox. Nie wiadomo, dlaczego nam VMware od Oracle tak bardzo utrudnił i jak w wypadku każdego innego programu po prostu najzwyczajniej w świecie uniemożliwił aktualizację programu ze starszej wersji do nowszej, tylko z szóstki do siódemki jak chcemy przesiąść, musimy całkowicie odinstalować naszą poprzednią wersję, czyli szóstkę, żeby zainstalować siódemkę. Głowiłem się z tym parę godzin, przypisywałem uprawnienia, zmieniałem uprawnienia użytkownika i tak dalej. Robiłem jeszcze inne dziwniejsze rzeczy, aby zaktualizować naszego VirtualBoxa do najnowszej wersji. W taki sposób mamy zainstalowanego najnowszego VirtualBoxa i możemy bez problemu instalować jedenastkę, bez konfigurowania go specjalnie pod UEFI.
bootowania i tak dalej, i tak dalej, omijania wymagań, ponieważ już to wszystko jest zaimplementowane w najnowszej wersji. Miałem z tym ogromny problem, ale w taki sposób udało nam się na szybko go po prostu zainstalować. A klucz był w tym, aby odinstalować po prostu starszą wersję. I to wystarczy. Jeżeli macie ten sam problem, odinstalujcie starszą wersję całkowicie VirtualBoxa z waszego kompa, opcjonalnie zrobicie reset, klikamy Finish i zobaczmy, czy bez problemu odpali. I w taki sposób tak, mamy najnowszego VirtualBoxa, gdzie instalowanie przykładowo jedenastki jest bardzo proste. Już troszeczkę inaczej to wygląda. Cały interfejs się troszeczkę pozmienia, więc takie pierwsze wrażenia z najnowszej wersji VirtualBoxa. No, w porównaniu do szóstki troszeczkę się zmieniło. Tutaj mamy przykładowo nasz obraz ISO 11, typ Microsoft Windows 11, już sobie wykrył, tak, 64 bity, czy bez problemu. A, tutaj jeszcze mamy możliwość wpisania kluczu produktu do naszej jedenastki, spoko. Fajnie, że takie rzeczy są jeszcze zaimplementowane. Wybór hardware'owy, wszystko jest w taki sposób wybierane. Tutaj możemy sobie wybrać 4 GB RAMu, ilość rdzeni procesora 2. Ja zawsze wybieram 4. Hard disk. To mi się nie podoba to, co widzimy na pierwszy rzut oka z pierwszych wrażeń, że pomiędzy zakładkami przełączamy się w taki sposób i mamy tutaj nasz tak zwany ptaszek, który domyślnie, jak dobrze wiemy, rozsuwa nam opcje pod menu danych zakładek, ale powinien też je chować. A tutaj nie. Tutaj przełączamy się w taki sposób, rozwijając kolejne, ale nie możemy chować poprzednich. To jest troszeczkę upierdliwe, może się czepiam, ale według mnie to by było bardziej intuicyjne. Tak na pierwszy rzut oka trzeba się po prostu przyzwyczaić, że chcąc przejść do kolejnej zakładki, rozwijamy ją, a poprzednia chowa się automatycznie. Nie możemy jej ręcznie schować, żeby wszystkie były na przykład zwinięte i sobie rozwijać na przykład dwóch naraz i się między nimi płynnie przełączać. Nie możemy tego w żaden sposób robić. Możemy po prostu przechodzić do kolejnej, do kolejnej, do kolejnej. Wszystko gotowe, 80 giga naszego Windowsa. Teraz nie możemy sobie stworzyć przykładowo naszego obrazu, bo nie mamy stworzonej nazwy użytkownika i hasła do naszego systemu, z tego co widzę. Jak dobrze widzimy, aby tak, nie wystarczy sam hostname zgadzający się, aby skonfigurować nowy system, który chcemy sobie dodać do wirtualki, musimy mieć obowiązkowo jednak nazwę użytkownika i hasło. Czyli w tym wypadku VBox user, Jacek, hasło, zakończ. Dopiero wtedy, kiedy nie mamy, że tak powiedzmy, żadnej nazwy, która się powiela, którą już mamy w naszych wirtualkach wcześniej używaną, dopiero wtedy możemy kliknąć zakończ i skonfigurować naszą przykładowo jedenastkę. Jest to troszeczkę bardziej upierdliwe w wypadku tego, co było, ale no niestety takie warunki są. I tak samo hasło i nazwę użytkownika tak samo musi być obowiązkowo, jak dobrze widzimy, bo już nam się pokazuje ptaszek, że jest nie halo I musimy po prostu skonfigurować i dostosować się do wytycznych. I dopiero wtedy klikamy zakończ i możemy sobie na nowo naszą jedenastkę bez problemu wystartować. Teraz dobre pytanie, jak ją wystartować. Z prawej strony pojawił się pasek, a ona już sama startuje, dobra. Press any key to boot from CD. Teraz już nie powinno być z tym najmniejszego problemu, bo w najnowszej wersji VirtualBoxa sama maszynka wirtualna została dostosowana pod względem pełnej obsługi UEFI, żeby bez problemu jedenastkę bootować. Jak dobrze widzimy, już to z automatu wszystko się dzieje, co wcześniej robiliśmy. Prosi nas w tym momencie o klucz produktu, nie mam klucza produktu, za chwilę wszystko będzie gotowe. Nie robiliśmy żadnych pominięć, TPM 2.0, Secure Boota i tak dalej. To wszystko powinno już po prostu być. I tak też po prostu jest, bo jak dobrze widzimy, w tym momencie jedenastka się bez problemu ładuje. I w taki sposób możecie się cieszyć najnowszą wersją VirtualBoxa i tak samo jak do Windowsa 11, tak samo do tego interfejsu musicie się troszeczkę przyzwyczaić. I jedenastka od razu nam się instaluje. Dobra kochani, to byłoby na tyle. Życzę wam spokojnego weekendu, trzymajcie się i do kolejnego odcinka.